Witajcie, dzieciaki. Wszyscy lubimy słuchać opowieści, prawda? No pewnie, że lubimy. A opowieści są różne. Opowieści są piękne. Są opowieści brzydkie. Są opowieści smutne, straszne, dziwne. I ja mam dla was taką dziwną, magiczną opowieść. Posłuchajcie. Gdzieś tu mam... O, jest. Żył sobie raz czarodziej.
Witam. Ale to nie jest program dla państwa. To jest program tylko dla dzieci. Zatem proszę zawołać maluchy. Natychmiast. Szybko. Raz, dwa, trzy. Pani w czapce. A, to nie jest czapka. Bardzo przepraszam. Ten odrost mnie trochę zmylił. A pan? Pan się nie śmieje. Łysi to zawsze mają najwięcej do powiedzenia na temat włosów. Panie dziadku, pan też woła wnuki. Ja rozumiem, że z bujanego fotela ciężko się wstaje. O właśnie. Wystarczy się podnieść. No. Chyba mamy już wszystko gotowe. Dzieci są. No, to zaczynamy. Witajcie. Jestem Bazyli. Jestem czarodziejem. Takim dobrym duszkiem. Będę was czasami odwiedzał. Z moim małym światełkiem.
Bo jest bardzo ciemno wokół. A wiecie, dlaczego jest tak ciemno? Jest tak zawsze, kiedy się boimy. Bo w mroku wszystkie rzeczy wyglądają strasznie. Nawet nasza ukochana laleczka albo miś. A w szafie szczotka szczerzy zęby. I wszystkie cienie przybierają kształty potworów. A wiecie, dlaczego tak jest? Bo boimy się tego, czego nie znamy. Co przychodzi nagle, znikąd i zmienia nasze życie. Bo już nie chodzimy do przedszkola ani szkoły, nie spotykamy się z przyjaciółmi. Słucham? Wy się nie boicie? Naprawdę? To jest wirus. Wszyscy o nim słyszeliście. Straszny, prawda? Ale tylko czarodzieje znają jego najsłabsze punkty. Słucham? Mam powiedzieć? Dobrze. Ale słuchajcie uważnie, bo będę mówił szeptem, żeby nas nie usłyszał. Jego największą tajemnicą jest to, że ma zeza. Bo kiedy patrzy na was, chcąc was zarazić, możecie uniknąć tego spojrzenia.
Jak łypie na was jednym okiem, to drugim patrzy na waszego tatę, który jest w garażu. Macie wtedy mnóstwo czasu, żeby go przechytrzyć z łatwością. Nie martwcie się. Ani tym bardziej nie bójcie. Są zaklęcia ochronne. Są. Teraz muszę już iść, bo chyba mnie wywąchał. A najważniejsze jest to, żeby nas nie zobaczył. Wrócę do was niebawem i powiem, jak to zrobić. A teraz czekajcie na mnie. I proszę, nie chodźcie tam, gdzie możecie go spotkać, bo jeszcze nie wiecie, jak się przed nim chronić. Oczekujcie mnie siódmego dnia. Kocham was, dzieciaki!
Mądry ten czarodziej, prawda? A swoją drogą ten wirus wydaje się straszny. I taki jest, jeśli nie wiemy, jak go unikać. Czarodziej nas nauczy. Chcecie? Super. Jak obiecał, wróci do was niebawem. Czekajcie na nas. Pa!